Sorry widzowie, że przez jakiś krótki czas nie było filmów. Zrobiłem taką małą przerwę, ale teraz widzowie wracam do was i życzę miłego oglądania. Dobra widzowie, wybieramy czerwonych piratów.
Wybierz czerwonych piratów. Marynarzów nie.
Dzisiaj gramy w...
Czerwonych piratów.
Ej, jak się ta gra nazywa, Mezik?
Blox Fruits, nowa najpopularniejsza gra.
Na Robloxie. I dzisiaj sobie w nią zagramy. Wybieramy jakieś piraty. Mezik mi tu powie, o co w tej grze chodzi. O kurde, walka.
Dobra, wybrałeś piratów.
Co ja mam z tym robić? Piu, piu, co ja mam się bić? No, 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 jestem u piratów.
Czekaj, gdzie ty teraz jesteś? O, to jest pytanie.
Jestem tam na jakimś spawnie. Ale fajne fikołki robię. Piu, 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 piu.
A nie, tam jest Starter Island, Boże. Dobra, lecę do ciebie. Dosłownie.
Co? To ty?
Siema.
To ty? Mocny jesteś chyba. Piu, piu, czekaj mordo. Ja ci dam tu walkę. Piu, piu, piu. Widzowie, dzisiaj bijemy się z Mezikiem. Nie no, żartuję, nie mamy kompletnych szans.
Serio?
Nie, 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 mówię, że nie mam kompletnych.
Bo w sensie jesteśmy w safe zone, więc nawet gdybym próbował, to bym nie mógł.
A można zabijać swoją drużynę?
Filip, Filip, chodź, chodź. Weź questa od tego typa.
Gdzie ty? No.
Ty masz po polsku Robloxa chyba, nie?
No.
No to tam masz bandyci i potem potwierdź.
No. Potwierdź. No i co ja mam teraz robić?
No i teraz powinien ci się pokazać w lewej stronie taki questik, że ileś tam bandytów musisz pokonać, chyba 5.
Pokonać 5 bandits. Nagroda 305.
Dobra, tu są bandyci.
Dobra. Mordo.
Ja mogę ci pokazać, jak ja ich zabijam, aurę włączę.
Tak.
Dobra, Makuta zleciał.
Dobra, chodź tu typie z Naruto. Gówniany. Czekaj, mordo.
Cholera, chciałem pomóc, ale przypadkowo go wyjaśniłem.
Piu, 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 piu. A ty bijesz się z pierwszej osoby?
No?
Ty bijesz się z pierwszej osoby, czy jak?
Nie, jak ja biję się z shift locka. W ogóle wciśnij kontrol, no, będziesz biegał.
Piu, piu.
Upsik.
2 na 5 mam, kurde. Proszę, nie zabijaj.
Cholera, chcę ci pomóc, ale przypadkowo mi to trochę nie wychodzi.
Proszę, o, dobra. 3 na 5.
Pokonałeś pięciu?
Nie, 3.
A.
Dobra. To widzowie, ja zabiję tych 5 i do was wrócę.
Żuli?
Widzowie, udało nam się zabić 5 żuli. No i co? Co jest? Ja już ciebie nie chcę.
Dobra, teraz ja spróbuję.
No, wiedziałem, że to się widzowie tak skończy.
Pierwszy. Drugi.
Patrzcie, jak on ich klepie. No, on trochę w tę grę gra.
Trzeci.
I co teraz, Meres?
Gdzie oni się podzieli?
Co teraz, Meres?
No teraz idziesz znowu po questa.
I znowu na tych bandytów?
Tam z lewej strony masz taki kompas, nie?
No.
Jak się zrobi czerwony z trzema wykrzyknikami, to wciśnij w niego, to on cię gdzieś zaprowadzi.
Okej.
Powinien cię zaprowadzić potem do dżungli.
A w zadania mam kliknąć bandyci?
Nadal w bandytów, tak. W ogóle patrz, Filip, tutaj patrz.
No. Czekaj, no. Dobra.
Tutaj widzisz to?
No.
Wciśnij Q.
Wow. Teraz mam tą umiejętność, ale epickie.
Tym możesz daszować, ale ty nie masz tak dużo energii jak ja, więc no zbyt wiele nie mogę.
A ile ty masz energii?
Co?
I... Widzicie to?
W tym odcinku będę trochę pomagał Filipowi. Filip, dobra, zrób sobie cięcie, lepiej niech widzowie zobaczą, jak już pokonasz tych bandytów.
Okej.
Czekaj, jest jedna sprawa.
Widzowie, Hubert musiał kończyć, ale my będziemy rozwalać bandytów. Tak, widzicie, jest tu. Hubert tylko powiedział, że musi kończyć XD, a nie wychodzi z gry, ale trudno. Bandyci i bierzemy, potwierdzamy. I ten zaakceptowane, teraz kontrol mordo. O kurde. Nieźle bym tu jest typów. Czekaj, a jakbym się tak w niego zdaszował? A to. O kurde, ten typ tu jest mocny. Dobra. My lecimy i zabiję. Aha. No nie zabiję żadnego, bo każdy mi pomaga, ten no nie. Ja mu się spierniczę. Dobra, widzowie. Lecimy z nim. Ta gra jest nawet spoko, nie mam nic do niej, ale też jakoś wrażenia nie robi, ale nic do niej nie mam. Fajna nawet. Dobra, rozklepię tych gości, to tyle, to koniec pierwszej części, bo podzielimy chyba sobie ten odcinek na dwie części. Widzowie też pewnie Filipowice pytacie i tak dalej. Nie mogę nagrywać ciągle Filipowic, nagrywam też różne rzeczy, będą też zwierzęta, nie będzie tylko tak, że nagrywam tylko z Filipowic albo tylko o zwierzętach. Mój kanał jest różnorodny i teraz będzie trochę o Robloxie, potem znowu, no wiecie, jakoś to będzie, co nie? Mam też nagrane trochę filmy na zapas, więc nie wiem, co się oficjalnie dzieje na kanale, ile mam subów i tak dalej. No ale Wiecie. Może być różnie, co nie? No. Więc co, widzowie, dokończę tą misję. Mezik chyba już się wylogowuje. A nie. Ostatni typek, widzowie. Zostawcie lajka i subika, tylko tam na dole i co. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia i cześć. Yo.